Hoj, dzień dobry. Dzisiaj w ostatnim filmie zapraszałem Cię na rekolekcję w Kalwarii Pacławskiej, bodajże 14-16 października. Natomiast dzisiaj zaproszę Cię na 20 października do Wrocławia. Dlaczego akurat do Wrocławia i co tam takiego się odbędzie? Jak być może wiesz, z moich filmów, które nagrywałem przy okazji kampanii Projektu 21, tu u góry je linkuję, dzięki pandemii mocno zmieniłem sposób działania towarzystw biznesowych i w zasadzie wróciłem do korzeni. Wróciłem do korzeni, a więc wróciłem do tego, by skupić się na tym, by po prostu rozwijać biznesy firm członkowskich, by dawać paliwo do wzrostu, by dawać inspirację do wzrostu. Jedną z metod tego stały się salony biznesu i nieodłącznie z nimi powiązane biforki. Co miesiąc odbywamy je w innym mieście i właśnie najbliższe miasto na naszym kalendarzu, celowniku i w ogóle to jest właśnie Wrocław. Wrocław 20 października. Kto wystąpi? Bo to zawsze ludzie pytają o prelegentów. Nie do końca słusznie, bo prelekcje, słuchajcie, w networkingu to są tylko preteksty do tego, żeby się spotkać. Tak naprawdę najistotniejsze są kuluary. No ale dobrze. Kuluary kuluarami, jak pewnie wiesz, na eventach towarzystw biznesowych spotkasz wyjątkowych ludzi, z których zawsze warto poznać i pogłębić z nimi relacje, może nawet w kierunku pewnej zażyłości. Natomiast kogo spotkasz wśród prelegentów? Dzisiaj skupię się na dwóch prelegentach, na dwóch Wojciechach. Pierwszy z nich to Wojciech Janiak, a drugi z nich to Wojciech Pyzik. Obaj panowie są arcyciekawymi ludźmi, arcyciekawymi przedsiębiorcami. Jeden z nich ma firmę, która ma kilkaset milionów złotych obrotu i która handluje na cały świat tonerami do drukarek i wszelkiego typu maszyn drukujących. A drugi z nich stworzył firmę kosmetyczną, która również handluje swoimi kosmetykami na cały świat. I żeby tego było mało, obaj panowie są ojcami wielodzietnych rodzin i są bardzo zaangażowani społecznie w bardzo wiele różnych inicjatyw. Co ich także łączy, są też członkami towarzystw biznesowych, więc to i owo na ich temat ci to powie. No chociażby to, że cywilizacja chrześcijańska, katolicka jest dla nich bardzo istotna, bardzo istotnym elementem rzeczywistości. O czym opowiedzą? Obu poprosiłem o wystąpienia, które podsumują ich Obaj w zasadzie tworzą swoje firmy od 20 z kawałkiem lat, więc poprosiłem o to, by wyciągnęli esencję swojego doświadczenia z tych lat. I to jest drugi powód, dla którego warto, żebyś dołączyła, dołączył. Pierwszy to oczywiście kuluary, ale jest jeszcze trzeci powód. Trzeci powód to biforek. Biforek urządzimy po raz pierwszy w Ligero. Ligero Cigar Lounge. Jest to miejsce, w którego humidorze, a więc takim miejscu na batony produkowane na całym świecie, są ulubione batony prezesa towarzystw biznesowych, a więc batony marki Plasencia z Nikaragui. Co to oznacza? To oznacza, że biforek będzie absolutnie wyjątkowym biforkiem, mimo że już w Gdańsku nasi regularni uczestnicy powiedzieli, że ten w Gdańsku był absolutnie najlepszy ever. Czy ten wrocławski przebije? No, ja myślę, że tak, ale czy tak będzie? Tego się dowiemy 20 października. To, do czego Cię gorąco zachęcam, to już teraz zapisz się, jeżeli jesteś z Wrocławia, okolic, to naprawdę bardzo miło będzie mi Ciebie tam zobaczyć. Napisz w komentarzu, skąd jesteś, to może uda się na przykład znaleźć dla Ciebie jakiś transport, bo wiem, że z różnych stron Polski ludzie będą jechali na to wydarzenie. Dla porządku, w listopadzie widzimy się w Warszawie, a w grudniu widzimy się w Krakowie. Taki jest plan najbliższych salonów i biforków. Więc mam nadzieję, drogi youtuberzysto, jeżeli po raz pierwszy się na takie wydarzenie wybierzesz, będę bardzo zadowolony, że ten film Cię do tego przekonał. I pamiętaj, liczy się to nie to, czy jesteś przedsiębiorcą, tylko to, czy jesteś przedsiębiorczy. Jeżeli jesteś przedsiębiorczy, to nieważne, w którym miejscu rynku jesteś, ponieważ twoja przedsiębiorczość sprawi, że będziesz w stanie pomagać innym i równocześnie profesjonalnie ich prosić o pomoc, bo wiesz, na czym ci zależy. A gdy te warunki są spełnione, no to zaczynają dziać się cuda. Tym bardziej, jeżeli podobnie jak my, dość konserwatywnie patrzysz na świat i doceniasz to, co katolicyzm, chrześcijaństwo wniosły w jego dzieje. Wtedy zaczynają dziać się cuda, wtedy robią się biznesy, wtedy ludzie znajdują nową pracę, świetnych kontrahentów albo genialne pomysły, które inni im podpowiedzą po prostu ze szczerego serca. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Jak zawsze pokażę Ci na koniec różne rekomendacje filmowe z mojego kanału oraz mój las. Na ostatnie 30 sekund ja jak zawsze pokażę troszkę mojego lasu.
Gimbal już chyba więcej nie chce, więc do zobaczenia. Cześć.